Legendary Polish Power. Au! Czy Janek znowu pokaże legendarną polską siłę? Zobaczymy już jutro. Rywalem Janka będzie Carlos Ulberg, czyli gość, który jest młody, głodny, aby wejść na szczyt. A tacy zawodnicy zawsze są niebezpieczni. Atutami tego gościa przede wszystkim jest młodość, dynamika. Większość swoich ostatnich walk kończył przed czasem, ale nigdy nie bił się z żadnym doświadczonym, bardzo mocnym rywalem, takim jakim jest właśnie Janek. Z kolei nasz polski Jano już nie walczył przez około dwa lata ze względu na kontuzję i tak naprawdę jego dzisiejsza forma jest jedną wielką niewiadomą. Pamiętajmy jednak, że Janek w swoich ostatnich waleczkach bił się z tuzami e, tego światowego M M A, takimi jak Ankalajew, gdzie był remis, a Ankalajew jest teraz mistrzem U F C. Janek walczył również z Alexem Pereirą, który przez e, ostatni czas dzierżył pas mistrza. I ta walka, jeśli dobrze pamiętacie, naprawdę była bardzo wyrównana. Oto kursy na tę walkę. Jak dla mnie wielki disrespect dla Jano, ponieważ jest o wiele bardziej doświadczony i naprawdę wygrywał z tuzami i pokazał, że z tymi najlepszymi potrafi się bić. Powiem wam tak, e, jeśli bym musiał, stawiałbym na Janka, szczególnie ze względu na te kursiki. A wy róbcie, jak uważacie. <laughs> Oczywiście dawajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tej walce. Pozdro.